Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana przez Agnieszkę Michajłow.
A gościem Agnieszki Michajłow, gościem Radia Gdańsk jest Jolanta Banach, radna S L D z Gdańska.
Dzień dobry, witam w studiu.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor.
Co pani powie o dyskusji o problemie społecznym, o niedożywieniu dzieci, który sprowadzono do tego, jakie smaki pamiętamy z dzieciństwa? Czy to jest szczaw z nasypu, mirabelki, czy może kogelmogel?
Ja powiem tak, można by zlekceważyć kolejną dosyć skandaliczną wypowiedź Stefana Niesiołowskiego. Jest nam już znany z tych niekonwencjonalnych swoich poglądów i bomotów. Gdyby nie to, że on jednak wyraża pogląd, który jest dosyć powszechny, a który dotyczy chyba spychania tematu biedy na margines naszej dyskusji publicznej. Bieda jest tym powodem dyskryminacji i wykluczenia, najbardziej chyba wyklętym, bardziej już wyklętym od dyskusji o prawach homoseksualistów, par nieformalnych, zapłodnienia in vitro, antykoncepcji czy ustawy antyaborcyjnej. Proszę zobaczyć, że biedy w ogóle nie ma w naszych debatach, dlatego że politycy chętnie ją wypychają z no, powodów dość oczywistych. Jeśli rządzimy, jest biednie, no to, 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 to znaczy, że jest źle. Nie ma jej też w tych y, tak zwanych mediach mainstreamowych, y, ponieważ nie jest to temat właściwy, powiedziałabym, dla prywatnych, biznesowych przedsięwzięć, jakim są, jakimi są koncerny medialne.
No, czasem pojawiają się takie rzewne historie, babcia wychowuje,
Ale to są rzewne, tak jak pani mówi, one mają za zadanie przyciągnąć uwagę widza, trochę skandalizują, trochę mają poruszyć, a więc zwiększyć oglądalność. Natomiast proszę zobaczyć, że w tej debacie nie uczestniczą w ogóle polscy politycy społeczni. Fenomenalni, świetni.
ale Pols- a są?
Instytut Pracy i Spraw Socjalnych, Zakład Problemów Rodziny, pani doktor Kołaczek, Głogosz, Balcerzak-Paradowska, profesor Golinowska.
A. Bo zauważyła pani, że jeśli chodzi o polityków na przykład z parlamentu, to coraz mniej osób w ogóle się chce zajmować taką tematyką. Pamięta pani, pani jak była w Sejmie się tym zajmowała? Dzisiaj to nie jest ulubiony temat.
Z powodów, o których wspomniałam, to, znaczy to jest efekt takiego zamkniętego koła. Nie rozmawiamy o biedzie, bo ona się niedobrze sprzedaje, a skoro się niedobrze sprzedaje, to nie warto eksploatować tego tematu, ponieważ jest się politykiem niszowym i politykiem nieznanym. I to jest to, co się wzajemnie napędza do tego, żebyśmy w ogóle z pola widzenia zdjęli sobie ten problem.
No dobrze, ale to właśnie porozmawiajmy o problemie. Pani zdaniem jest w Polsce problem na razie głodnych dzieci i tak jak Fundacja Maciuś zbadała i to może być osiemset tysięcy?
Jest, pani redaktor. Nie tylko Fundacja Maciuś zajmuje się tym problemem. Wystarczyłoby, gdyby posłowie sięgnęli do danych Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej, bo to ministerstwo od dziewięćdziesiątego piątego roku, czyli od moich czasów, kiedy rozpoczęliśmy realizację programu dożywiania uczniów w szkołach, Przygotowując kolejną wersję czy edycję programu, musi przygotować dane oczywiście.
Mhm.
I z tych danych niezmiennie wynika, że ta liczba kształtuje się na poziomie gdzieś od sześciuset właśnie do miliona dzieci niedożywionych. To wszystko zależy od y, wskaźników i zasięgu biedy. Im większe bezrobocie, im większe spowolnienie gospodarcze, to oczywiście tym większa bieda i tym większe potrzeby w zakresie żywienia. Ale są też właśnie badania Instytutu Pracy i Spraw Socjalnych. Pana posła Niesiołowskiego osobiście odsyłam do badań pani profesor Wiesławy Kruszyńskiej z Łodzi właśnie, czy do socjolożek łódzkich. One tam badały enklawy biedy niedożywiane dzieci. A ponadto no, trochę wystarczy myśleć. Wskaźniki biedy za dwa tysiące jedenasty rok dowodzą tego, że około dwa tysiące sześćset milionów osób żyje poniżej minimum egzystencji, czyli takiego poziomu wydatków, które oznaczają zagrożenie wyniszczeniem biologicznym.
Mhm.
Jeżeli czy ponad trzydzieści procent dzieci i młodzieży do osiemnastego roku życia to, to, to część populacji ubogich, to proszę zobaczyć, że mamy około osiemset tysięcy dzieci żyjących w rodzinach osób ubogich na poziomie poniżej minimum egzystencji, a to na pewno oznacza niedożywienie.
No dobrze, ale skoro pani mówi, że od dziewięćdziesiątego piątego roku jest realizowany program dożywiania dzie- dzieci, to nie można na tyle tego zdiagnozować i znaleźć tych miejsc, gdzie ten problem jest taki naj, największy i jakby pomóc, tak bezpośrednio pomóc?
Ale ja się z panią całkowicie zgadzam, tylko że program dożywiania yy, uczniów w szkołach głównie polega na dofinansowaniu jednego posiłku, czyli obiadu. No dziecko nie je raz dziennie i czasami ten obiad w szkole jest jednym posiłkiem. Chodzi o to, aby do sprawy, że tak powiem, podejść kompleksowo. Przepraszam za to wyświechtane słowo.
Mhm.
Chodzi nie tylko o to, żeby rząd w postaci dofinansowania gmin wykupo-, wy-, wykupił ten jeden posiłek, obiad dla dziecka. Chodzi o to, aby to też był priorytet w działaniach samorządowych. Nie zawsze on jest tym priorytetem. Nie sprzyja temu coraz bardziej restrykcyjna pomoc społeczna.
Co to znaczy restrykcyjna?
Dochodzimy, już wyjaśniam po ludzku. Nasza pomoc społeczna sięga po coraz bardziej ostrzejsze kryteria tejże pomocy, dochodowe i każde inne. Czyli trzeba być no bardzo, bardzo już ubogim i spełniać szereg innych kryteriów, żeby się załapać do tej pomocy. Przecież wszyscy wiemy, że od dwa tysiące szóstego roku nie były waloryzowane progi dochodowe, czyli to kryterium dochodowe netto na osobę w rodzinie uprawniające do tej pomocy. Proszę sobie wyobrazić, na co zwraca uwagę G U S w ubiegłym roku, że zasięg ubóstwa liczonego poziomem minimum egzystencji był większy niż zasięg ubóstwa liczony metodą Mhm. Ustawową, czyli to kryterium z ustawy o pomocy społecznej spowodowało, że mieliśmy mniej ubogich, czyli ono się obniżyło poniżej minimum egzystencji, czyli pomoc społeczna nawet nie była w Polsce przyznawana osobom, które żyją poniżej minimum egzystencji.
Dobrze, a to takie pokutujące czasem twierdzenie, że jakby pomoc społeczna w, tu, w części, nie wiem w jakiej części, to jest takie żerowanie na państwie, że...
Nie, to jest bzdura. To, to wie pani, to jest doktryna, to jest retoryka doktrynalna, że tak powiem. Ona ma określoną proweniencję, tą neoliberalną czy neoklasyczną w Stanach Zjednoczonych.
Ale wie pani, że dzisiaj w naszej nawet dyskusji, kiedy rozmawiam ze słuchaczami o tym, właśnie o głodzie, o niedożywieniu, to wiele osób jakby podkreśla też taki aspekt, że, no, że państwo nie jest w stanie wszystkich wyżywić, że też często rodziny są jakby no...
Ale nikt nie zdejmuje z rodzin odpowiedzialności, tylko proszę, że tak powiem, jednak wziąć sobie to do serca, że bieda w Polsce jest bardzo rozłożona terytorialnie i geograficznie. Są ośrodki na Warmii i Mazurach, gdzie pięćdziesiąt procent osób nie ma pracy, bo jej nie ma w promieniu kilkudziesięciu kilometrów. Że dziecko jest jednak tą istotą, od której nie możemy wymagać odpowiedzialności za samego siebie. Chciałam jeszcze zwrócić uwagę na jeden aspekt sprawy, a mianowicie bieda to nie tylko brak pieniędzy, to nie tylko ubóstwo materia- materialne. Bieda w Polsce będzie się pogłębiać z powodu komercjalizacji i prywatyzacji usług społecznych, czyli szkoła pozbywa się funkcji opiekuńczych i socjalnych, prawda? Na wsiach nie ma już przychodni, które pełniłyby funkcję higieniczną, też pilnującą tego zdrowego odżywiania domów kultury i tak dalej, i tak dalej. To jest ta infrastruktura społeczna, która pozwala w państwie wyrównywać szanse dzieci w różnoraki sposób. I brak tych tak zwanych usług społecznych, powszechnie dostępnych, powoduje, że te dzieci nie mają szans i tam my musimy im pomóc.
A ten argument, że naszego państwa nie stać na to, żeby jakby bardziej finansować rodzinę, pomoc społeczną.
Ale na różne rzeczy nas stać, pani redaktor i szanowni państwo. No jeżeli stać nas na nacjonalizację rozrywki, yy, a z drugiej strony prywatyzujemy na przykład służbę zdrowia, to się należy zastanowić, czy my się yy, kierujemy względami racjonalnymi i odpowiedzialnymi, odpowiedzialnego gospodarza. Ja słyszę ten argument, że nas nie stać, potem nagle jak królik z kapelusza wypływają miliardy. No miliardy na stadiony, miliardy na inne potrzeby, miliardy na przykład na infrastrukturę taką techniczną w gminach, które już są ładne, proszę zobaczyć, mają wybrukowane chodniki, postawione lampki. No dobrze by było, żeby tu gdzieś złapać równowagę pomiędzy tymi celami społecznymi i na przykład rozwojem takim technicznym czy infrastrukturalnym gminy.
A jaka jest skala ubóstwa w Gdańsku? W takim mieście jak Gdańsk.
W takich miastach, które liczą powyżej pięciuset tysięcy mieszkańców, jak wskazują komunikaty G U S, G U S-u, ten zasięg ubóstwa jest niewielki, zarówno mierzony minimum egzystencji, jak i innymi kryteriami, bo ubóstwo materialne jest różnie mierzone.
On gdzieś się kształtuje na poziomie, jeśli chodzi o minimum egzystencji, dwa do trzech procent w miastach powyżej pięciuset tysięcy, bo jak mówię, bieda w Polsce ma też geograficzny charakter. Biedna jest wieś i małe miasteczka są biedne. Metropolia jednak daje większe szanse na rynku pracy, a z kolei miejsce na rynku pracy określa y, y, sytuację materialną w sposób y, ewidentny. Ale pani redaktor, chcę powrócić do dużych miast, ale duże miasta z kolei mają problem z enklawami biedy, z dzielnicowym ukształtowaniem tej biedy. W Łodzi to widoczne, w Warszawie Nowy Port, Orunia.
Co u nas w Nowym Porcie, na Stogach?
My powinniśmy jednak korzystać i prowadzić głębsze badania nad przyczynami biedy miejskiej, która jest nieco inna niż bieda wiejska. Może ona jest mniej dolegliwa materialnie, ale bardziej naraża tę młodzież na dziedziczenie biedy, dziedziczenie wzorców patologicznych, wypadanie z systemu edukacji, zły dostęp do opieki zdrowotnej. To jest oblicze miejskiej biedy.
A jest pani radną Gdańska. Posłowie, jak pani mówi, nie zajmują się tą tematyką. A jest jakieś takie uwrażliwienie wśród radnych we władzach Gdańska? Widzi pani na ten problem, czy nie?
I te wraż- może, może i ta wrażliwość jest, ja przecież ludziom nie odbieram tej, tego podstawowego odruchu empatycznego, czy tego, co kształtuje w końcu ich człowieczeństwo. Tylko że ja mam wrażenie, że zawsze, wie pani, te wydatki na osoby niepełnosprawne, na osoby biedne, na pomoc społeczną, nawet na coś ewidentnego, oczywistego, jak budowanie form dziennej pomocy opieki nad ludźmi z Alzheimerem, nad starszymi ludźmi, seniorami chorymi, niepełnosprawnymi, zawsze przegrywa z innymi wydatkami. To jest mniej więcej tak, jak pani mówiła. Nie ma, nie ma pieniędzy. Nagle są pieniądze na ostatniej sesji na iluminację kościoła Świętego Bartłomieja. Z, z całym szacunkiem dla kościoła. Przecież tu nie chodzi o to, że ja wywołuję wojny religijne. A, a brakuje, czy jest mniej w tym roku, pięćset tysięcy złotych na dofinansowanie likwidacji barier dla osób niepełnosprawnych. I ja pytam się posłów Platformy, czy jednak nie mogliby tych pieniędzy, które otrzymujemy, przepraszam, radnych Platformy, przepraszam, czy nie moglibyśmy tych pieniędzy uzupełnić, które dostajemy z PFRON-u o te pięćset tysięcy z budżetu, no to przewodniczący klubu Platformy mówi do mnie, że tak, on rozumie to i w ogóle się ze mną zgadza.
Radnych.
To są trudne wybory. No ale wie pani, w tych trudnych wyborach zawsze przegrywa jednak osoba niepełnosprawna czy biedna, a właśnie wygrywa iluminacja, instalacja, rozrywka i coś takiego. Za często przegrywa ta problematyka, którą ja się zajmuję, mimo że jest uwrażliwienie. Ale chcę tutaj na przykład pochwalić się dobrą współpracą z przewodniczącą Komisji Spraw Społecznych i Zdrowia, panią radną Dunajewską, z którą, jak mi się wydaje, można znaleźć wspólny język.
Pani radna Dunajewska jest z Platformy Obywatelskiej, ale słyszałam, że w samej Platformie Obywatelskiej nie wszyscy pałają do niej taką sympatią.
Ja tego nie wiem. Ja tylko wiem, że jest kooperatywna i, i można parę przedsięwzięć ustalić.
No to dobrze, że tak chociaż jest. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie państwu.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.